Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony AgeQ, a dzisiaj zaczynamy nową serię na kanale, którym będzie maraton, w którym wyłonimy najlepszą cywilizację, która jest w Age of History 2. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, a teraz wyjaśnię wam, o co chodzi w tym challenge'u. Zasady wyzwania są bardzo proste. Robimy eliminację o najlepszą cywilizację na świecie, więc musimy wylosować na razie cywilizację najlepszą z danego kontynentu. W Europie, czyli tej tutaj części będą to trzy odcinki. Pierwszy będzie podzielony na Europę Wschodnią i Europę Zachodnią, po czym najlepsze państwa zmierzą się w pojedynku 1 na 1. W podobnym stylu będzie to wyglądało w Azji, czyli właśnie tutaj w tych stronach, tutaj, jak widzicie, to będzie tutaj większy kontynent, tak samo w Afryce będzie tutaj podzielona po prostu na pół, jak idzie, czyli Afryka Północna i Afryka Południowa. W Ameryce Południowej zrobimy z tego tylko jeden odcinek, ponieważ jest to mały kontynent. No i tak samo będzie właśnie tutaj w Ameryce Północnej. I jeżeli już wylosujemy wszystkie cywilizacje, to będziemy mogli przejść do finału, więc oglądajcie wszystkie serie uważnie. No i co? No i ja was zapraszam już do odcinka. Tym odcinkiem zaczynamy eliminację, które wyłonimy najlepszą cywilizację w Europie. Dzisiaj zaczynamy od eliminacji w Europie Zachodniej. Ustawiamy maksymalną agresywność, maksymalną szybkość gry, tryb widza. Uruchamiamy. I jak widzicie, mamy tutaj właśnie Europę Zachodnią. Podzieliłem, będą z Europy trzy odcinki. I jak właśnie widzicie na ekranie mamy tutaj wszystkie państwa. No i co? I niedługo się widzimy. Dobra, właśnie jesteśmy. Zobaczymy, jakie państwa tutaj. Przyspieszymy się sobie o trochę, zobaczymy, jak państwa tutaj zajmą sobie prowincje. Poczekamy, aż wszyscy wszystkie zajmą. I jak widzicie, a jeszcze tutaj niektóre zostały niezajęte. O, właśnie, jak widzicie, na razie według rankingu na pierwszym miejscu jest Francja, potem jest Szwajcaria, Niemcy, Wielka Brytania, Włochy, Hiszpania, Holandia, Austria, Dania, Andora. Jest około 18, więc tutaj każdy tak naprawdę ma szansę. Dałem ponad wyrównane, więc zobaczymy, co się będzie działo. I widzimy się przy ciekawych informacjach i zapraszam do seansu.
Feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
Witam na turze numer 500. Jak widzicie, aktualnie już kilka, między innymi Gibraltar i Monaco odpadło. Tak naprawdę, tak samo jak na przykład wyspa Man. Z tego co widzę, jej tutaj nie ma. No i jak widzicie, aktualnie na pierwszym miejscu znajdują się Włochy, które mają ogromną przewagę. Na razie prawdopodobnie oni mają największe szanse na wygraną. Lecz Andora jest też tutaj wysoko, na drugim miejscu jest właśnie Wielka Brytania, na trzecim jest Holandia, więc warunkiem do wygrania jest bezwzględna dominacja, więc zobaczymy, co się stanie w kolejnych 500 turach.
Fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Witam na turze numer 1000. Aktualnie na pierwszym miejscu jest Wielka Brytania, po czym są Włochy, Portugalia i Królestwo Irlandii. No jak widzicie, niektóre państwa mają już tylko po jednej prowincji lub ogółem są słabe, więc coraz mniej kandydatów do zwycięstwa, między innymi odpadła Hiszpania, Andora i Niemcy oraz Holandia, więc robi się coraz ciekawiej. Widzimy się przy turze numer 2000.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Dobrze, witam przy turze numer 2000. Jak widzicie, aktualnie na pierwszym miejscu jest Wielka Brytania z ogromną po prostu przewagą nad innymi państwami. Tutaj, jak widzieliście, odrodziła się Andora i Włochy, co jest dozwolone w naszym tutaj plebiscycie, ponieważ te państwa tutaj istniały. Więc czekamy na rozwój wypadków. Zostały tak naprawdę już nam tylko 7 państw. Wszystko może się tutaj jeszcze zdarzyć, pamiętajcie, chociaż najwięcej szans ma oczywiście Wielka Brytania. No i co? No i przechodzimy do 2500 tury.
Jesteśmy aktualnie przy turze numer 2,5 tysiąca. Jak widzicie, tylko Andora tutaj zniknęła z naszych map. Prawdopodobnie nic się tutaj nie zmieni, lecz jeszcze poczekamy do tury numer 3000, jeżeli cały czas będzie taki sam rozwój wypadków, ponieważ tutaj już wszystkie kraje się lubią i tyle. I może tutaj jeszcze Królestwo Irlandii nie lubi Wielkiej Brytanii, jeżeli do 3003 tury nie zmieni się mapa, czyli Wielka Brytania według tutaj prowincji będzie wygrywała, to Wielka Brytania zwycięży w naszym plebiscycie w pierwszym właśnie odcinku. No i co? No i zapraszam Was do ostatniej części odcinka.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you
Dobra, jesteśmy już przy turze numer 3000. No trochę dalej, bo mi się przez przypadek nacisnęło. Jak widzicie, w rankingu w prowincjach wygrywa Wielka Brytania, więc pierwszym zwycięzcą naszego konkursu jest Wielka Brytania. Jeżeli dotrwaliście do tego etapu odcinku, możecie napisać w komentarzu gratulacje dla Wielkiej Brytanii. I my jutro widzimy się już w kolejnym odcinku, w których wylosujemy drugą narodowość z Europy. Mam nadzieję, że film się spodobał. Zachęcam do subskrybowania. No i co? No i na razie i piona!